Także kurwa git, pięknie.
Aha!
Pięknie ten kurwa Rocket League.
Kurwa, żeby te C cztery... Czekaj, kurwa, jak te C cztery?
Tak,
Aha! Aha, wszystko jasne, kurwa. Psz.
Pierwszy B F wypuszczony.
Jezu.
Pierwszy B F to był tego, co był tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy.
No.
Na,
Ja pierwszy
na,
Ja to był na wyłącznie Wyłącznie na konsoli.
na, na P S.
Wie! Co zrobił?
Sandka, Sandka.
Tylko że musicie chyba wjechać do środka, nie? Najpierw.
Wjechaliśmy.
A! No to, to zmienia postać rzeczy.
Sandka, dziadek.
Ło! A! Żyje! Okej. Jezu, to...
Dobra, już, już nic nie zrobimy.
Kurwa, ale zjebałem.
My za mną.
Aha.
My ich na dupkę jedziemy.
Co mnie przewaliło?
No żeś we mnie wjechał, Berdes.
No jeszcze jeden charakter.
To, to musiałeś
Razem wejdźcie, razem wejdźcie, ja wam rzucę, rzucę naprawczego.
Aha!
Leć, Wizard, leć!
Ty chcesz do...
Aaaa!
Ty, ty chcesz Hindus...
Jedziesz, wbijaj się!
Ty chcesz Hindamina dzisiaj dowodzić tą bandą pijaków, kurde?
Bić, zabijaj!
Dobra, zabiłem trzech.
Dobrze.
Aha! No dobra, nie wyciągaj.
Jeszcze jeden.
Dobra, już chyba teraz obsadzajcie, co nie?
Jeszcze jeden haraser chyba, co?
No jest, masz...
Nie, jest akurat.
Masz akurat, nie?
O właśnie, już Berdest i obsadzać. Z Beacona się respić, chłopaki, idą i wsiadać.
Ma... Ja cię! <laughs>
Dobra, deploy.
To, to się kurwa nazywa Saper N C.
No. Jak, jak, jak jest, to tutaj.
Gal za nami, gal za nami kierunek. Jezus ma...
To daj, daj jeszcze raz.
<laughs> Nie zmieścił się! Nie zmieścił się!
Jaki dzik.
Dobra, teraz przyjmuję, dzięki, proszę. A, a jeszcze, a jeszcze.
Nie, chęć... Kurwa leci. <laughs> O kur... Nieważne.
Ale ich porozjeżdżałem. <laughs> Kurwa, ja wiem, że jestem niewidoczny, ale moi mnie chyba widzą, nie? Kurwa, nie wiem, że na mnie wjeżdża.
Ty masz Kimbo Logistics Specjalista?
Nie.
Dziwne, bo mogą się na twoim mrówce respić. Kurde. Co jest z tą tarczą nie tak?
To radę, kurwa!
No nie! Uff.
Przyszedł kutas, kurwa, z naszych i...
Siadło nas.
Aha. No kurwa, strzelam głowę i ten nie umiera? Umiera? Już!